Witajcie, z tej strony ja, czyli was kochany Merdek, morderczy dron. I dzisiaj se obejrzymy ostatni, ósmy odcinek Murder Drones z polskim dubbingiem oficjalnym i zastanawiam się, czy będzie dobry, czy do dupy. Jeżeli będzie do dupy, to wtedy, wiecie, przełączamy szybko. Jeżeli będzie dobry, nie przełączamy. I od razu mówię, jeżeli pojawi się dubbing polski do wszystkich odcinków Murder Drones, to nie będę nagrywał znowu tego samego, tylko że z polskim dubbingiem, bo nie potrzebuję tego. <laughs> Zatem zacznijmy. Kosmos. Co to jest? Okej. <laughs> Czy tam, czy tam był ten chłop, który miał jaraną głowę? No to wygląda. A minus. On to on wygląda, jakby miał na to wywalone jajca. Nauczyciel jest genialny. O Jezus Maria. Wow. Prawdziwa Sigma. Jezu, on, dlaczego ja to... O, stara Uzi. Ups.
<laughs> Obraził, obraziła właśnie swoją córkę. Podoba mi się to, jak tutaj jest ten, jak ona próbowała mówić, a nie mogła. I to jest w sumie identycznie jak u nas. Co mi się bardzo podoba. <laughs> To jest ten statek, co się latał po kosmosie. Kto ją wpuścił? J? N?
Kosmopilo!
Ej, dubbing do N-a już jest dobry. Już jest dobry ten dubbing.
Sorki, nie wiedziałem!
Sam miałeś się ratować.
Ta, jestem na ciebie za to tak troszeczkę wkurzony. Ale obgadamy to później!
Dobra, już dubbing do Uzi też jest zajebisty. No nie jak w tym.
<laughs> Ta śmierć będzie zaje...
Okej. Będzie zajebista. Stop. <laughs> Uzi już pewnie to wyobrażała. Czy to będzie ta scena, gdzie ona będzie się jarała? Dos- dosłownie jarała. O. O. Jest pięknie.
To nie wygląda za dobrze. Um, zanim ten, no, wiesz... Czy my, wiesz, chodzimy ze sobą?
O, t- tak, tak myślałem, ale wiesz, nie było okazji.
Bo ja nie zawsze umiem wyłapać znaki i...
Tak?
Tak.
Jej.
O.
Fuj, będzie tego! Czas zamordować planetę!
Co? Ja ją lubię. Uwielbiam dubbing. O. Jej! Moja druga ulubiona postać Murder Doll. Tak, to moja ulubiona. Druga?
Tak, dzięki, szefowo. To się wyklepie. Nie szkodzi.
Wkurzona.
Super.
Już jest wkurzona. <laughs> Nie, że ten autobus żyje dosłownie.
Ach, dobra, świadoma maso. Pora zanurkować w wielką planetą czarną dziurę. Au! Grawitacja! No tak! Jest git. Spokojnie. Umierajcie!
Zdychajcie, śmieci. No, to dobra, to postawię się. Co? Co? Cze- Chwila! Skąd? Nie! Nie! Nie mówcie mi, że... Nie! Nie wróć! Ona wróciła. Ona wróciła! To jest ona na sto procent? Tak! Wróciła! Wróciła Vi! Najlepsza laska! Jezu, co ja robię ze swoim życiem? Wróciła Vi! Ona wróciła razem ze swoim kolegą dinozaurem, którego zapomniałem imienia. Nazwę go sobie Cowboy. Mam genialną nazwę dla dinozaura. Striker.
Nie tak łatwo nas sprzedać, szmato!
Raczej zastępcą ja!
Biedna Jay.
Pracujesz, syn!
Striker? O Jezus Maria. <laughs> Dobre.
Mieliśmy się stąd ewakuować, Jay! Mówiłaś, że po tej robocie nas zostawisz porośnij! Oszukała cię! I wiem, nic to nie zmienia! Ale mnie także. A wiesz, że nie ma ucieczki! Nawet po śmierci! Znacznie lepiej stać po stronie wygranych. Jako drużyna. O, a wiesz ty co? Goń się!
Wow.
Hej, syn! Udław się!
Kuźwa, czarną dziurę rzuciła. Niech zrobią grę Murder Drones. Zajebiście by było. Pomimo, że się nienawidzą, dalej się lubią nawet trochę. Okej, coś się stało z tymi mackami.
O, proszę cię.
Chyba coś upuściłaś.
Nie! Ale głos do Cyn jest majstersztykiem. Ze wszystkich postaci, które miałem tutaj właśnie polskie dubbingi, Cyn, Picobello normalnie.
Witaj, Uzi. Cześć, N.
<laughs> Lubię ją.
Rozumiem. Obraziłeś się, bo zraniłam twoje uczucia.
No, no nie.
Ale łatwiej przyswoić niż Wznawianie.
Co do cholery?
Goń się!
O! Nie została z, z, zmieniona absolutnie.
Gonię.
Holy shit! Wyrwała jej! O, fuck!
Dobrze, zacznę od ciebie, koleżko.
O Jezu.
<laughs> Otwórz się, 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 otwórz
Mój limit strachu właśnie przekroczył stówę. Ogólnie będę miał przespaniałe koszmary. Zgaduję, że będę miał paraliż senny i będę kuźwa widział w rogu mojego pokoju pieprzoną Cyn. Na pewno nie będzie w rogu. Ona będzie gdzieś mi, u mnie na suficie albo... Na suficie. Bo nie mam w ogóle miejsca na w rogu, więc...
się, otwórz się, otwórz się, otwórz się, otwórz się.
Jezu! Ona ma skrzydła! Tego to nie wiedziałem, że ma skrzydła. Nie na pewno coś
Cofam ofertę. Myślałam, że ogarnęłaś się po ziemi. Nigdy nie byliście mi potrzebni.
Jay, teraz przesadziłaś! Lubię cię, ale teraz kuźwa przesadziłaś. Kochana twoja. A, to jest ten korytarz.
Liz.
Co?
Wznawianie. Wznawianie.
Dlaczego ręce? I teraz na sto procent będę miała koszmary. Co jest? Oh fuck. Schore. Znawianie. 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 Oh fuck.
N? N?
O nie.
Jesteś tu?
A to jest prawdziwa widownia.
Nie uwierzysz. Tessa to syn! Jest tu! N! Nie wiem, ile pamiętasz, ale Jay nas oszukała!
Pułapka.
Albo syn oszukała ją! N!
A tam... O nie, to jest...
Tak strasznie przepraszam!
To jest syn, to jest syn, to jest syn!
Powinnam była być szczera, ale tak się bałam o nas! O ciebie!
O fuck.
Zróbcie swoje, a zostawię was w spokoju, dobrze?
Zauważyłem, jaką V od odcinka pierwszego do tego miała przemianę. W pierwszych odcinkach ona była po prostu psychopatką, nie szanowała Uzi, Ena, tak średnio ich w ogóle szanowała. W szóstym tam mała zmiana, bo ona po prostu się poświęciła. W siódmym w ogóle jej nie było, a tutaj ona się boi. On, morderczy bro, dron się boi.
Nawaliłaś, Vi.
Czemu to gówno jest tak posrane? O, to jest ten korytarz. <coughs> Oh fuck, oh fuck, oh fuck.
Paskuda.
No?
Ja pierdolę.
Ona to powiedziała. Ona... Zamknąć mi się tam, kuźwa. <laughs> Ona powiedziała, ja pierdolę. <laughs>
Łap to, Uzi!
A gdzie jest? A tu nie ma.
Wzdycham. Uzi tu nie ma.
Holy motherfucker! Jest creepy.
E, co?
Łapy precz! Nikt nie traumatyzuje tych dziwnie sexy dronów poza mną! Fajnie, że żyjesz, czy coś tam.
Nudne i drażniące.
O!
Sorka, taka już jestem. Uważam, że cringe'owe rzeczy są super i jestem! Dobij dupska, skarbie! Woohoo!
Oh yeah!
Okej.
Dajemy na fulla! Kucyka jej odcięło. <laughs> Pomachała jeszcze. A, biedna ty. To jest, to jest syn normalne.
To koniec.
Koniec sztuczek.
Wow! Adios, memba cruel.
Przydałby się nam jakiś tajny uścisk dłoni, nie?
Ja bym się zgodził. Jest. What the? O, te psy. Czekaj, co? <laughs> Ale rozpiździel. <laughs> Yeah!
To ona to zrobiła? Wyrwij teraz, wyrwij teraz, wyrwij! Dobrze! I zamorduj. Nul? Czyli co zrobi? Co zrobisz, kuźwa? Jezu, ta scena była brutalna dosyć. Okej. Śnieg. Nowy zombie Cliff Jumper? Co to Transformers Prime, że jest nagle zombiaki robotyczne? Ale to jest creepy. A jak to zje, to znowu wróci do siebie, co nie? Ale genialnie zatrzymałem. Ona to zjadła. Ona to zeża... Czekaj, ona tylko włożyła do buzi. Nie połknęła tego, więc nie zeża... Dobra, zeża. O. Tak. A tu kości są i metal. W sumie się zgadza. Co jej się dzieje? Fatal L error. Okej. Okej, to jest dziwne. Ja pierdzielę, no. Adios, telefon.
O, dzięki.
Nie znasz mnie i śmierdzisz! <laughs>
Okej. Dziwne to było.
Hmm. W sumie sexy.
Nie będę tego kom- Ja nie mogę tego komentować. Nie mam pomysłu, co powiedzieć. O, autobus. Którego prowadzi kto? Striker!
Ach.
Ja pierdzielę, czy ona chce przejeżdżać? Ten, ten stwór przejeżdżać.
Uzi? Uzi!
Cofnij się!
No to... What the?
Uzi? Czy...
O, tak! Mam blizny przeszłości.
Ach, jest słabo.
<laughs> Chciała ją zastrzelić.
Wow! I tak odkryłam, że świat jest pełen koszmarów i lepiej jest chować się za grodziami.
<laughs> Stary tam.
I że nie jest tu tak najgorzej. Powiedzmy.
Dobra, zobaczmy, kogo my tu mamy. Sleep mode. Mamy nowych osób w klasie. Wow. Widzimy w tle Ena, widzimy w tle Lizzie i V. I Chada.
Wow.
<laughs> Słuchajcie, pomyliłem się. Doll pojawiła się jednak. Doll się pojawiła. Wow. How to draw manga. <laughs>
No i teraz umiem tak!
Co do cholery? Koniec? O.
Wersja polska, Brudolina Studios. Wystąpili Agnieszka Poke-Wiśniewska, Miron Moron-Hukała, Jolanta Diwa Brzostowska, Anna Gregorowicz i inni.
Zobaczmy sobie jedną napisy. Tam powstało anime na ich temat. Wow.
Reżyseria Liwia Asza Stępień.
Dead.
Dialogi Agnieszka Poke-Wiśniewska. Montaż Bartek Bratek Mojsiewicz. Mix Gerard Czarnecki, Flightcore Studios.
Czyli to koniec. Koniec Murder Drones. Przepięknie. O! Co jest?
Wyglądasz cudnie.
Cyn? Czekaj, chwila. Czyli jak Uzi zjadła tą kulkę, czy to znaczy, że Uzi i Cyn się połączyły, przez co Cyn jest ogonem?
Hmm, a może dodasz kokardkę, co?
Ona jest emo, ona nie potrzebuje kokardki.
To koniec. Ale zanim to, zobaczymy sobie ich sklep. Ta, zobaczyłem sobie ich sklep. Już wiem, co kupię. Zatem, to jest koniec. Oficjalny koniec Murder Drones. Już więcej nie będzie żadnych filmów. Niestety. Co mnie też smuci, bo bardzo lubię ten serial. Zatem tak. To byłem ja, Merdek. Widzimy się następnym razem na nara. I o, jak chodzi o te głosy odnośnie czy Skibidi Toilet, czy cyrk, do, e, do dwudziestego szóstego zobaczy się. Jeżeli, y, które będzie miało najwięcej, zacznę nagrywać. Więc do widzenia.